O! I chyba rekord pobity, nie? Witam, z tej strony Wąsuś. Dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale. Jak widzicie, spadł śnieg. Mamy petardki, mamy garnek. I w dzisiejszym odcinku będziemy strzelać petardami. Mam tam chyba osiem sztuk. I zobaczymy, która petarda jest najmocniejsza. Dzisiaj taki odcinek sylwestrowy. Fajnie się złożyło, bo spadł śnieg. Jest taki fajny klimacik. I ostatnio byłem strzelać. I tu jest takie miejsce, którego się boję, bo jest pełno kości. I kurczę, coś tutaj się działo. Nie wiem, czy tutaj były wilki, czy coś. Tylko zobaczcie. Tu jest taka czaszka. Mi się wydaje, że to jest czaszka od dzika. Tu jest jakaś dziura, następna czaszka. I wszędzie są jakieś kości, o. Tam jest noga. O, tutaj jest kolejna głowa. Zaraz wyszczelę jedną petardę, żeby wystraszyć wilki. O, tylko zobaczcie. O, no to jest wilk. No nie, to nie jest wilk, tylko to jest dzik. Nie wiem, co tutaj się działo, ale trochę się boję. Wyszczelimy sobie jedną petardę, żeby wystraszyć jakieś wilki, jak są w okolicy. Niech wiedzą, że idzie wąsuś i niech lepiej uciekają. Dobra, a wilki sobie wystraszymy z taką małą petardą i wsadzimy tutaj sobie w dziurę. Niech wilki wiedzą, że wąsuś idzie i wąsuś tutaj rządzi. O. I teraz mam pewność, że wilki uciekły, bo w każdej chwili mogą tutaj wrócić, żeby się posilić. A chyba nie chcecie, żeby wąsusia zjedli. No i dobra, biorę petardki i widzimy się na takiej fajnej miejscówie. Z daleka od ludzi i zwierząt. Tu jest taka dolina, łąki i jest po prostu fajne echo. No i co? Widzimy się na miejscu. Dobra, teraz wam pokażę, jakie mamy petardy. Zaczniemy sobie od najsłabszych, czyli takie C cztery. Później taka. Wtedy taka.
Ta jest bardzo mocna. Jest mała, ale niepozorna. I dzisiaj byłem w sklepie i jeszcze dokupiłem takiego. I na sam koniec pierdykniemy sobie takiego dumbuma. O, kurde, aż się boję, co z tego będzie. Mamy też, mamy też taśmę. Odpalimy sobie jedną petardę, a później skleimy trzy do kupy. I oczywiście pod garnek. I zobaczymy, jaki będzie efekt. No i co? trzy, dwa, jeden, odpalamy. Mam taki garnek, już swoje przeżył. No już jest trochę, o, skantaczony. Dlatego zaczniemy od najsłabszych petard i pójdziemy coraz wyżej i wyżej. O, tu jest taka fajna górka. I tutaj sobie odpalimy. Dobra, zaczynamy od takiej petardy. Oczywiście, oczywiście trzeba odśnieżyć śniegu, wypoziomować. O, ustawić garnek do poziomu, żeby było lepsze wybicie. Odpalamy pierwszą petardę. Oho, pierwsza petarda i już nie wypał. Oho, pierwsza petarda, daję jej tak dwa na dziesięć. Żadnej, żadnej szkody nie zrobiła. No i garnek przeżył. Dobra, teraz robimy podwójną moc. Bierzemy taśmę i sklejamy dwie do kupy. O, taśmy nie ma co żałować. Tak się ona prezentuje. Dobra. Oho. Dwie petardy, ale niestety wybuchły, ale pojedynczo. Myślałem, że to będzie taka jedna wielka eksplozja. Dobra, teraz taka petarda. No i zobaczymy. Jest większa, więc powinna wyżej polecieć.
Oho. Gdzieś trzy metry. Jak tam nasz garnek? Jeszcze cały. Ale myślę, że jego chwile są policzone. O. Myślę, że teraz damy tą. Oho. Rekord. Na razie petarda jest na pierwszym miejscu. A garnek jeszcze cały. Dobra, teraz taka mała petarda. Niepozorna. Już ją strzelałem w garnku i naprawdę był fajny efekt. Oho. Kolejna petarda i kolejny rekord. Garnek jak garnek. Jeszcze chyba wytrzyma. Chociaż teraz petardy będą już coraz lepsze. No i dobra, teraz taki dum bum. Dobra, teraz lepiej uciekać. Oho. Kurde. Coś nie, wy-, coś nie wypaliło teraz, nie? Garnek podskoczył, ale przed wybuchem. Kurde, taka fajna petarda. Naprawdę była fajna. Dobra, później ją weźmiemy sobie. Bo jak wiecie, nie wolno śmiecić. No i co, kurde, taka fajna petarda. A wybuch słaby. No i teraz taka moja największa. Tylko żeby zmieściła się do garnka, nie? Oho! Idealnie, nie? Jakby była stąd. Dobra, plan na tą petardę jest taki, że włożę ją tak do garnka, o. I sobie odpalimy. Bo jak położę na ziemię, to czasem nie zdążę ją tak ładnie wsadzić. No i co, myślę, że taki sposób będzie dobry. Kurde, szczerze, trochę się cyckam, nie? Odpalam i dzida w las. Dobra, uciekamy, nie?
Kurde! Znowu ten sam błąd. Nie wiem, co to za petarda. Była mocno wsadzona, ale widzicie. Garnek podskoczy, gar... No ale widzieliście, garnek podskoczył, petarda wyskoczyła. No i wyszczeliło w momencie, jak garnka nie było. Kurde. Taka fajna petarda, nie? Miało, miał być fajny efekt. No wyszło jak zwykle, nie? Dobra, mamy jeszcze takie petardy. Więc jeszcze sobie je wyszczelę. Oho. Fajne petardy, bo tanie. I nawet dają radę. O, już mam łapy czarne. Kurde, miałby, miało być fajne strzelanie, a wyszło jak zwykle. No i dobra, nasza ostatnia petarda na sam koniec. Teraz przyklepię z całych sił, żeby efekt był naprawdę fajny. O! I chyba rekord pobity, nie? Nasze petardy. I oczywiście garnek. No i oczywiście jakieś resztki z petard. No i co, petardy się skończyły. Garnek myślałem, że dzisiaj zostanie pokonany. Ale te dwie petardy najmocniejsze w garnku niestety dały słaby efekt. No i co, lecimy pomału do domu. Mam nadzieję, że nas wilki nie zaatakują, bo już nawet nie mam się czym bronić. Jak dobrze wiecie, jest zima, lód i niedługo zaczynamy sezon podlodowy. I Wąsuś kupił taką fajną kamerę na lód. No i jak będzie gruby lód, to będziemy sobie chodzić na ryby. I będziemy mieli kamerę. I będziemy sobie łowić pod lodem. Będziemy mieli taki monitor i będziemy sobie oglądać ryby i jak będą wyglądać brania. Jeszcze w tym tygodniu chyba przyjdzie. No i co, jestem tutaj jeszcze przy wilkach.
Chyba tu żadnego nie ma, bo wystraszyłem je. Ty, kurde, wilk! Dzida, do domu! Dobra, dajcie łapki w górę, subika i fajny komentarz. Nara, bu!